Hejeczka, kochani, odzywam się do Was e, dnia następnego, ponieważ opadły mi emocje i, i mogę teraz Wam wszystko opowiedzieć. E, nie komentujmy mojego wyglądu, ponieważ e, to już trzecia noc, e, którą prawie w ogóle nie spałam. I mam opuch-, opuchnięty pysk, jak nie wiem. I do tego nie wiem, co w moim mózgu się wydarzyło, że stwierdziłam, że pomalowanie sobie ust na czerwono sprawi, że poczuję się lepiej, a ale coś nie pykło, więc ogólnie e, abstrahując od mojego wyglądu fatalnego, tak jak Wam opowiadałam może na ostatnim vlogu, na pewno na ostatnim, Lilka i Perełka pojechały na sterylizację. No i tak się umówiłam, a moje życie, słuchajcie, jest takie, że jak ja sobie coś zaplanuję, czyli ja sobie zaplanowałam właśnie, że e, będę pracować z domu i że te trzy dni po sterylizacji, łącznie z, z tym dniem sterylizacji, po prostu spędzę z kotami, e, no to muszę stać na Katowicach, no ale to była sprawa ważniejsza od moich kotów, więc jakby tylko chodzi mi o jakby sam fakt, że naprawdę jest tyle, tyle różnych dni, gdzie ja spokojnie, słuchajcie, mm, mogę pracować z domu, to zawsze jak mam jakieś plany i coś jest dla mnie ważne, to zawsze się coś wysypie. No więc musiałam jechać na Katowice, zostawiłam koty, no i przyjechałam po pracy po te koty o siedemnastej. No i tam przyszli też, przyszły inne osoby, które tak samo jak ja miały odebrać zwierzątka. No ale przyszła pani, pani, pan chirurg, który powiedział, że, że, no, że ja, że pani Sylwia od Lilki i od Perełki, że ma czekać na końcu, że on musi ze mną porozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Jezus, jak ja strasznie wyglądam, no to jest po prostu jakieś niemożliwe. Więc jak, mi, jak usłyszałam, że mam czekać na sam koniec, e, bo on chce ze mną porozmawiać, no to byłam przekonana, że po prostu zaraz mi powie, że któraś e, zmarła w trakcie tego jakże mało inwazyjnego zabiegu, a jednak rutynowego wręcz. No i tak siedziałam, wiecie, i tak mi jakieś nerwy rosły, rosły, rosły w środku. Coraz bardziej. No, więc jak już weszłam i zobaczyłam, że są dwie, to mówię, Boże, po prostu ja mówię, no, no ale co się okazało, słuchajcie, że zarówno Perełka, jak i Lilka miały anomalia takie w środku narządowe. I na przykład Lila nie miała trzonu macicy, tylko jakby macica była połączona razem z pochwą, ale jakby to jeszcze było spoko i jakby ten zabieg był taki naprawdę, powiedzmy, rutynowy, to Perełka, okazało się, że Perełka ma jajnik, słuchajcie, przy swojej nerce. Więc musieli Perełkę całą rozciąć, cały jej brzuch musieli rozciąć.
E, usunęli jej ten jajnik. No i ten pan chirurg mi mówi, że jedyna rzecz, która go niepokoi, słuchajcie, że on nie jest pewny, czy on wyciął jajowód, czy jakby tam część macicy, bo to u kotów jest inaczej, czy on nie wyciął przypadkiem moczowodu. No i, no i że mam obserwować perełkę, czy ona w ogóle sika, bo może być taka sytuacja, że zrobi jej się zastój moczu w nerce i będzie trzeba jej usunąć nerkę. Bo jakby te struktury są bardzo podobne i że on do końca nie wie, czy on na pewno usunął tą macicę, czy ten jajowód. Już powiem wam, że mam takie nerwy, jak to słyszę, że mi się znowu chce płakać i po prostu ja mówię, że no nie wiem, nie wiem, ja słuchajcie, wiem jak wygląda człowiek od środka, ja miałam zajęcia z patologii i tak dalej, no i jakby ja nie wiem, czy można pomylić moczowód z jajowodem. No ale u kotów jest to inne, malutkie, ona jeszcze ten jajniczek miała taki w ogóle jeden taki normalny, a drugi taki jakby, wiecie, nie, nie, nie rozwinięty do końca, taki patologiczny. No ale on to usunął i tak dalej. I nie wiem, dajcie mi znać, może, może ja źle myślę, może, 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 może dajcie mi znać, może ja się nie znam, słuchajcie, ale wydaje mi się, że w takiej sytuacji, która nie zagraża życiu zwierzęciu, nie jest to też, bo mogło się okazać, że na przykład po otwarciu brzucha, że tam jest guz, że na przykład, nie wiem, no perełka ma raka, powiedzmy guza jajnika, no i wiadomo, usuwamy, to nie ma o czym gadać. Ale wydaje mi się, że to jest, że nie wiem, no skoro nie był pewny, to może, może wartało nie do końca zrobić ten zabieg, czy na przykład nie usuwać tego jajowodu bądź moczowodu, tylko na przykład zrobić jeszcze U S G dokładne, albo zrobić, no nie wiem, tomografię, albo nawet zrobić rezonans, bo przecież też się robi takie badania na zwierzętach, czy zwierzętom, e, niż tak usuwać i mówić mi, że w zasadzie to on nie wie i że teraz obserwujemy, czy perełka będzie sikać, czy nie. Bo jak nie będzie sikać, to znaczy, że, że usunął mu jej moczowód, nie? Nie wiem, może ja nie podstaw-, nie wiem. Moim zdaniem to, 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 to jakby moim zdaniem powinien do mnie zadzwonić i mnie o tym poinformować i po prostu mi powiedzieć, co robimy. Bo gdyby zadzwonił do mnie, to ja bym powiedziała, że absolutnie zostawiamy ten jajnik i ten moczowód albo jajowód. No i po prostu ja się nad tym zastanowię, bo no nie wiem, najwyżej będzie miała ruję i tyle, a albo nawet, albo, albo po prostu Dam ją na zapłodnienie i będzie miała kotki i tak dalej, żeby tam potem nie było żadnych z tego problemów, albo po prostu będę chodziła co miesiąc i będzie dostawać zastrzyki, co miesiąc, co, co ruja i będzie dostawać takie zastrzyki, albo będzie dostawać tabletki hormonalne i tak dalej. Wydaje mi się, że to by było, nie, nie wiem, może ja źle myślę, może wiecie co, zła jestem, bo też tak siedziałam jak taka po prostu taka kura na grzędzie, taki typowy pacjent, który po prostu idzie do tego lekarza, nie ma, ten lekarz po nim jedzie, bo są przecież tacy lekarze, którzy, wiecie, odzywają się do pacjenta jak do, wiecie, jak do, jak do gówna, za przeproszeniem, tak, niestety są jeszcze tacy, mam nadzieję, że ich jest mało, ale są i ten pacjent po prostu siedzi, tak macha tą głową, jak ten piesek w tym samochodzie i po prostu e, zamiast się coś odezwać i w ogóle, wiecie, cokolwiek zwrócić uwagę, to on po prostu tak jak, jak to kiedyś było jeszcze w tamtych czasach, że po prostu nie można było nic do lekarza powiedzieć, bo przecież to było chodząca świętość i bóstwo. No i ja też tak wczoraj, tak wiecie, kazałam, ja mówię, to proszę mi pokazać, co pan doktor wyciął, nie? Mówię, chyba nie wrzucili tego do kosza, nie? No i on mi przyniósł to, te, te, te jajniki i macice. No ja się, wiecie, gówno znam na tych takich strukturach, że tak powiem, e, anatomicznych, jeżeli chodzi o zwierzęta, e, <laughs> więc nic mi to nie dało, że to zobaczyłam. No jedynie widziałam, że, autom, że serio, ten jeden jajnik jest dużo mniejszy od tamtego jajnika. E, no a i tak samo ten, miejmy nadzieję, jajowód, czy tak jak pan doktor mówił, że to jest pasmo macicy, nie wiem, nie wiem, nie znam się. On nie mówił jajowód, tylko pasmo macicy, ale nie, może chciał mi tak prosto mówić, nieważne. No też była różnica diametralna, bo to było strasznie cieniusieńkie, a tamto było takie, no grubsze dużo. Nie wiem, słuchajcie. Eee, nie wiem, no i dzisiaj pojechałam z rana, zamiast też stać na Katowicach, to no ale są rzeczy ważne i ważniejsze, no przecież kurde musiałam, nie miałam nawet, słuchajcie, kogo wysłać z tymi kotami, żeby dzisiaj, no dobra, nieważne w ogóle. No i pojechałam, no i Lila ogólnie, słuchajcie, elegancko, ona wczoraj się zachowała tak, jakby nie miała zabiegu, wiecie, latała za piłką, głodna była i tak dalej. A perełka totalnie w ogóle nic, zero, słuchajcie, nie potrafiła nawet stanąć na nóżki. Eee, no nic po prostu, nic, nic. Leżała, leżała, oczy miała takie otwarte, takie wiecie, jakby jakieś przyćpane. Eee, i ten, i widać było, że ona by chciała razem tam z Lilą biegać, ale biedna, no po prostu raz tam się gdzieś wygrzebała, to się obaliła gdzieś na podłogę. No i dzisiaj była ta sama sytuacja, no i zostawili ją w tej przychodni. Ma, teraz, teraz pan doktor ma zrobić, słuchajcie, U S G, teraz. Teraz ma zrobić U S G.
No i zobaczymy, co mi powie. Bo chyba na U S G, no nie wiem, zresztą nie wiem, nie znam się w ogóle, jak to u tych, jak u zwierząt to wygląda, nie wiem, nie znam się. <clears throat> No i ma zostać właśnie na kroplówce i znowu mają, mam ją po pracy odebrać. Ma, rozumiecie, ranę na od szyi, słuchajcie, do, do odbytu. Wczoraj to byłam taka, słuchajcie, zła. Ja nie wiem, może nie jestem zła, może nie powinnam i tak dalej, może, może nie wiem, jest tu w ogóle, może tu jest na ktoś z was, może jest jakiś weterynarz, może technik weterynarii. Co w takiej sytuacji, kiedy doktor nie jest pewny, czy coś jest moczowodem, czy macicą, czy takie coś się usuwa, czy to jakoś tak, nie wiem, no, no nie wiem, no przecież to usunięcie moczowodu, a później co za tym idzie usunięcie nerki, to są bardzo, słuchajcie, poważne sprawy. No i w ogóle też widzicie te anomalia e, anatomiczne, które mają. E, no tak dużo z was pisało mi właśnie, że tak jest często z kotami hodowlanymi, a moja hodowla była, no tak jak wam mówiłam, no, no nie do końca mi tam wszystko pasowało, nie? E, no i wiecie, te biegunki właśnie tych kotów, z którymi po prostu borykamy się e, cały czas, e, no i no i też mi ten chirurg powiedział, że nie wiadomo właśnie, e, jakie są jeszcze takie anomalia i że martwi się właśnie o serduszko tych ragdoli, bo ragdole ogólnie mają słabe serca, a tutaj w sytuacji po prostu już e, no anomalii, bo mówi to, mówi to, to naprawdę to się prawie nie zdarza, znaczy mu się pierwszy raz w ogóle to zdarzyło, e, a to już taki stary, doświadczony doktor, żeby u dwóch kotów w ogóle były takie anomalie, jeżeli chodzi o macicę. Także widzicie, koty poszły w pancie, też ma, miały jakieś dziwaczne anomalia. No ja też miałam guza na macicy, nazwijmy to, że to też jest anomalie, anomalia, anomalie. E, no, także, także tak, ta, ta, także teraz słuchajcie, jesteśmy w trzy, bez macicy, już w ogóle wpasowały się w swoją pancię, bez jajników. No, no i taka zmartwiona jestem, wiecie, no i tak ta, ta noc była też taka, ja wstawałam, patrzyłam, co u niej, czy ona śpi, czy się gdzieś nie obaliła. I tak musiałam przespać jakiś moment, że chyba chciała dojść do kuwety, słuchajcie, bo była jest cała, dzisiaj z rana ją znalazłam, była cała posikana i cała w żwirze takim poprzyklejanym, cały ten jej, ten, no, fartuszek, ten kombinezon, co dostała, też cały Też cały właśnie taki, wiecie, poobklejane z, z żwiru i tak dalej. E, no ale starałam się, wiecie, tak, nie tak spać czujnie i co chwilę wstawać do niej, ale po prostu gdzieś mi się musiało przysnąć. No, dlatego dzisiaj, nie, no powiem wam, jak ja, jak ja się dzisiaj nie wyśpię, to po prostu ja, ja, wie, ja mam już ciężko, żeby się skupić i w ogóle jakoś tak funkcjonować. Jestem tak, słuchajcie, rozdrażniona, że wszystko, na, wszystko, wszystko normalnie chce mi się płakać. Ale to pewnie każdy z was tak miał, jak miał po prostu jakiś taki trudniejszy okres, nie spał, że yy, właśnie, że jest taki nie, że po prostu wszystko mnie tak, tak mnie tutaj za, za serce chwyta. No a perełka się martwię, nie? Bo kurczę, no wiecie jak to jest, no. Człowiek się tak zżywa z tym zwierzęciem, że go traktuje jak członka rodziny, naprawdę. I to ja tego nigdy nie rozumiałam, jak mi to ktoś mówił, e, że pies członkiem rodziny, ja mówię, bez przesady zaś, nie? Do, do momentu, kiedy sama tego właśnie nie poczułam, że tak jest i że po prostu człowiek jest współodpowiedzialny za te zwierzę, za te zwierzę, e, w zasadzie odpowiedzialny, nie współodpowiedzialny, tylko po prostu odpowiedzialny, bo to zwierzę jest bezbronne i sobie bez człowieka po prostu nie poradzi. No i jeszcze te koty są, wiecie, takie kochane, takie wdzięczne, takie, bo gdyby to były takie koty, które nie chcą się przytulać, które drapią, które tam, no są takie koty, które mają swój świat i wiecie, i jakby niekoniecznie w tym świecie jest człowiek, a one są takie jak psy, nie? One są strasznie oddane i strasznie takie, no takie za nami, nie? Takie czułe, takie, takie właśnie, no takie przytulaśne i dlatego właśnie, no, no człowiek się tak zżył i, i się po prostu martwi. Tak się po prostu martwię o nie, no. Także tak, kochani, wygadałam się. Dam wam znać, co dalej. No, musimy to przetrwać. Jezus, muszę zmyć tą szminkę, bo przecież, przecież to gorzej, go, go, gorzej być nie mogło. <laughs> Nie wiem, co ja w ogóle tą, tą szminkę, słuchajcie, zobacz, byłam, gdzie ja to byłam w Zakopanem, nie w Zakopanem, no myślę o to, byłam w górach e, i tam była taka pani kelnerka i po prostu, no tak pięknie ta szminka na niej wyglądała. E, I się właśnie pytałam, jaki to jest numer i kupiłam sobie właśnie tą szminkę, e, bo to jest taki czerwień troszkę z taką nutką pomarańczy i to jest z Maybelline, z Maybelline Heroina się nazywa. Ten kolor to jest heroina z Maybelline'u. Ale nie wiem, na mnie to wygląda po prostu niekoniecznie. Dobrze, odezwę się później. Hejeczka, kochani, witam Was już następnego dnia. E, tak się do Was odzywam, bo troszkę mam lepszy humor. E, mianowicie wczoraj Perełka właśnie była cały dzień na obserwacji właśnie u tego doktora, miała U S G, Jeszcze jutro ma być takie dokładne badanie, ale raczej to nie był moczowód, mocz się nie zbiera, perełka też oddaje mocz, mocz się nie zbiera w nerce, więc jestem, słuchajcie, no, kamień z serca i widzę też, że wiecie, ona już ma dobry humor, dokazuje już tak, może, może nie jest jeszcze taka gryfna, jak była wcześniej, no, ale już widać naprawdę znaczącą różnicę, także słuchajcie, no, kamień z serca. Bardzo się cieszę i no i co, kochani, <laughs> ja powiem Wam, że dzisiaj troszkę w końcu wyspałam, nawet chyba widać to po mnie. Potrzebowałam tego, znaczy troszkę więcej, po prostu spałam całą noc, już tak się też nie martwiłam, bo wiedziałam, że koty sobie świetnie radzą, chodzą do kuwety i w ogóle wiecie, o co chodzi, także no, ale tyle stresu, co się najadłam, właśnie mówiłam to na Instagramie, ale powiem to też tu, że ja nigdy nie miałam w swoim życiu żadnych zwierząt, poza właśnie jakąś tam papuszką, świnką morską, ale to były takie, wiecie, krótkie epizody i myślę, że tych zwierzątek też nie można porównywać właśnie do kota i do psa, to jest całkiem jakby inny rodzaj interakcji z takim zwierzęciem i ja nigdy właśnie nie rozumiałam, przepraszam Was, ale właśnie, no, wróciłam, bo była pani i powiem Wam, że ja nigdy nie rozumiałam, że właśnie ludzie tak e, mówią, że, że się martwią, że co, no bo ogólnie nie czułam, słuchajcie, takiego, e, takiej sympatii do zwierząt, nie wiem, jak Wam to w ogóle nazwać, tym bardziej, że ja jeszcze jak byłam mała, to zostałam pogryziona przez psa <coughs> i od tego czasu we mnie po prostu do tej pory jest taki lęk przed psami. Nie czuję się komfortowo w ogóle w towarzystwie psów. No wiecie, jak dziecko zostało pogryzione, to takie coś zostaje w głowie. <clears throat> I jeszcze najlepsze jest to, że ten właściciel tego psa po prostu mnie szczuł tym psem i przy tym właścicielu zostałam pogryziona. To taki był osiedlowy pijok, ale dobrze, nieważne. Co Wam chciałam powiedzieć, to to, że po prostu teraz dopiero czuję, jak można pokochać zwierzę i jak można y, się martwić o takie zwierzę. Wczoraj, słuchajcie, po pracy to y, po prostu poszłam do tego chirurga i z takim nastawieniem, że mówię po prostu, po prostu z bańki mu dam. Tak wiecie, przez cały dzień we mnie tak agresja mega y, urosła, y, że on tak naprawdę zaryzykował życie perełki tylko i tak po prostu usunął, nie wiedząc w zasadzie do końca co. Y, I nawet z nim porozmawiałam na ten temat, że przecież y, jakby jaki był sens w tym, przecież mógł nie usuwać tego jajnika i byśmy wtedy zastanowili się, może byśmy poszli zrobić właśnie jakieś specjalistyczne badanie, czy to na pewno jest właśnie jajowód, czy tam część macicy, czy to jest moczowód i tak dalej. No ale jego tłumaczenie było dla mnie w ogóle jakieś bez sensu, że on powiedział, że skoro już rozkroił, to chciał dokończyć perełkę, to chciał dokończyć ten zabieg do końca.
E, I że gdyby nie usunął tego jajnika, to ona by dalej miała ruję, czyli jakby to, jakby, wiecie, e, no, jakby, jakby, no, po prostu dalej by miała ruję. E, ja już, wiecie, już, już mi się nie chciało nawet dyskutować. E, też z drugiej strony, wiecie co, cieszę się, e, że on się, wiesz, wiecie, że on się do tego przyznał, bo w sumie mógł mi nic nie powiedzieć, odesłać, a jakby się coś działo i tak dalej, no to co, no to nie jego wina, coś tam się podziało, tak naprawdę, no to można, można tak naprawdę wszystko wcisnąć. E, więc cieszę się, że po prostu też ją obserwowaliśmy i że wszystko dobrze, już Wam nie marudzę o tym kocie, ja tak Wam chciałam się wygadać, e, bo no teraz takie trzy dni były ciężkie dla mnie i mm, no naprawdę strasznie się o nią e, martwiłam i e, no, ale słuchajcie, wszystko jest dobrze. E, to najważniejsze, także jutro kotki jadą e, do Jutro jadą do Kalet, do mojego teścia i tam będą miały bardzo dobrą opiekę. One w ogóle bardzo lubią się z pieskiem od mojego teścia, z Piracikiem, po prostu się uwielbiają. No i wiadomo, tam mają dużo swobody, mogą też no, po ogródku latać. One i tak są na smyczy, no ale tam po prostu, wiecie, takie wakajki, więc no, więc też będą pod stałą opieką i kontrolą. No, także kochani, taka sytuacja.
Cześć kochani, witajcie wieczorem. <laughs> Mamy super wieczór.
<clears throat> Jakieś te jajka takie, jakieś takie dziwne, blade takie. I w ogóle mam majonez, który jest miesiąc przeterminowany. Mam nadzieję, że nic mi nie będzie. Ostatnio jadłam e, majonez, który chyba był przeterminowany trzy miesiące i też przeżyłam. Ładnie pachnie, jest dobry w smaku. Myślę, że nic nie będzie. Dam Wam znać w następnym vlogu, czy warto jeść przeterminowany majonez, czy nie. Ale moja koleżanka mi kiedyś, słuchajcie, opowiadała, że jej mąż jadł mm, majonez, który był przeterminowany rok czasu. Rok czasu. Nic mu nie było totalnie, więc może przeżyje. Ojejku, w końcu się, słuchajcie, wyspałam po tych stresach. Mm. I po tym wszystkim.
Jedziemy na Kaszuby, tak jak Wam mówiłam. Muszę Wam w ogóle coś pokazać. Patrzcie. Widzicie tą kartkę? Może nie widać, ale tu są miejsca, które będziemy mm, zwiedzali. Proszę bardzo, godziny, wszystko wypisane. To jest mój Dawid. To jest mój Dawid. On, słuchajcie, powinien organizować wycieczki. Naprawdę, no ja nie wiem, to jest, on ma, on wszystko tak zawsze sprawdzi, wszystko tak przygotuje, wynajdzie takie fajne rzeczy, mm, takie wiecie, niespotykane, e, albo na przykład miejsca do jedzenia, gdzie tam, wiecie, jedzą lokalsi, bo my lubimy najbardziej takie miejsca, nie jakieś tam e, najbardziej, najlepiej oceniane, tylko po prostu takie, gdzie chodzą lokalsi. E, no on jest, ja mówię, że ja mówię, nic się martw, Jagoda, jak nie miody, to stworzymy biuro podróży i będziemy organizować wycieczki. O, i będziecie z nami jeździć. Co wy na to? Mm. No, na przykład do Jordanii. Taka wycieczka. Kiedyś myśleliśmy, żeby też taką większą ekipę zorganizować do Jordanii. No, wszystko ma opisane. No, po prostu niesamowite. Niesamowite. Słuchajcie, także będę Wam oczywiście z Kaszub też nagrywać. No, może coś fajnego się tam okaże, znaczy może coś, może kogoś zainspirujemy. Zresztą ja nie byłam, to zobaczymy, jak tam jest. Dajcie znać, czy ktoś jest z Kaszub. Mm. I czy byliście na Kaszubach. I czy Wam się podobało. Dobra, jem, żeby Wam tutaj nie mlaskać.
Także jedziemy dzisiaj jeszcze na takie jedno badanko, ale doktor powiedział, że na sto procent raczej wszystko jest dobrze, bo już by się mocz zbierał w tej nerce. A obserwując moją perełcię, to chodzi do toalety. Tak, jest wszystko dobrze.